Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy kontynuować naszą fabułę w Diablo cztery. Jak zapewne wiecie, w ostatnim odcinku walczyliśmy z Eliaszem, przeprawiliśmy się przez tą pustynię i teraz musimy znaleźć niewidzące oko w celu osłabienia jego mocy. Więc myślę, że nie mamy co przedłużać i od razu zabieramy się za naszą misję. Ja tutaj może cofnę się do mapy świata i zobaczymy, gdzie musimy się udać. Widzę, że chyba dalej jesteśmy skazani na te komnaty tutaj. Ładujemy się do środka. Troszeczkę mroczno się zrobiło. Nie, żebym miał pełne portki, ale tak troszeczkę złowieszczy klimat. Moi drodzy, jak ostatni odcinek zaczął się dość nudno, tak później, mówimy tu oczywiście o tej nudnej przeprawie przez pustynię, tak potem troszeczkę na szczęście złapał tempa. No i zobaczymy, nie sądziłem, że ten akt trzeci będzie aż tak długi, on trwa i trwa. Może przez to, że ja wcześniej skasztaniłem.
Wyczuwam w tobie krew Lilith, podróżniku. Przyjąłeś jej błogosławioną komunię. Otwórz serce przed matką i zaakceptuj swą naturę.
Nigdy.
Nie, dziękuję. Dobra, znowu walczymy z Eliaszem, trzecia walka z nim. E, tak jak powiedziałem, bo straciłem troszeczkę wątek. Mm, a, przez to, że skasztaniłem wcześniej rozgrywanie aktów, to tak naprawdę zakończenie pierwszego i drugiego aktu przyszło nam szybko, bo odcinek po odcinku. Tak teraz...
Prędzej czy później i tak się poddasz, starcze. Jak zawsze.
Sorry, że tak przerywam mówienie, ale nie chcę, by ja swoim gadaniem przerywać opcji dialogowych. Yy, tak może jak teraz po prostu wykonujemy tę misję w prawidłowej kolejności, to rzeczywiście te akty tyle trwają.
Naprawdę myślisz, że ponowne zabicie mnie będzie miało inny skutek?
Jezu, co chłop tu wysadza. O nie, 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 ku, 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 ku. Dlaczego on ma tą barierę teraz? Jak ją zbić? Nie mam pojęcia. Za mało siły duchowej. Nie wiem, jak rozwalić tą barierę. Może tego demona trzeba zabić.
No giń, giń, giń. A, tu jest klęczący jakiś mnich. Dobra, Jezu. A ja myślałem, że trzeba pozabijać te wszystkie potwory, że to jest jakiś czasowy, że tak powiem, event. No, a on przywołuje kolejnych, no, tak jak myślałem. No, powiem wam tak. Eliasz, prawdziwa walka z bossem, kilkuetapowa. Nie należy na razie do jakichś najtrudniejszych, ale...
Co za smród! Nienaturalny. To jakaś nekromancja. Gdzie zdobył tę moc?
No jak to co? Lilith go przebudziła pewnie. A w sumie przebudziła tą moc w nim. Nie spodziewałbym się tu raczej niczego innego. No i dobra, jak mamy studnię leczenia, to znaczy, że chyba będzie finałowa walka.
Szukasz oka, Loracie? Zabranie go nic nie zmieni. Już za późno, by zatrzymać dzieło Lilith.
Nie tobie o tym sądzić. Dobra, tu już chyba jest walka finałowa, bo widzimy, że ma cztery paski życia, jak gdyby podziałkę ma. Więc jest podział na te etapy standardowe. Nie wiem, czy ja chcę stać w tych plackach, jak on je rzuca. Dobra, znowu ma tarczę. Trzeba szybko się pozbyć tych tutaj gagatków. Bo on... O, on jeszcze bombi w nas w tym czasie. Spoko, fajnie. Dobrze wiedzieć. Dobra. Oj, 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 oj. To trochę zajmuje. Czy on ma leczenie? Nie, nie wydaje mi się.
O, chyba stać cię na więcej, prawda?
Pronto. Zaraz się przekonasz. Dobra, dostał trochę. I co? Łe, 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 łe. Dobra. Tak czekam, bo znając życie zaraz tarcza się załączy, więc nie aktywuję tej wichury. Wilki niech zrobią damanagę. Chociaż w sumie na co my czekamy? Rozpuszczamy gościa. Jest, jesteśmy w połowie.
O, teraz trójkę przywołał, dobra. U, ale bombi. Łe. Mnie to zawsze fascynowało, jak to w takich grach jest, że na przykład taki chłop robi obszarówkę i nam robi damage, ale mobom, które stoją dookoła, to już nie. Fascynujące to jest. Dobra, od razu wichurka, pyk.
Przestań się wstrzymywać, Loracie.
Nikt się nie wstrzymuje. No nie. Więcej ich, więcej po prostu. Dobra, użyjemy sobie tornada. Użyjemy sobie też potki. Ale chłop spamuje tymi atakami. Dobra. Mam nadzieję, że już więcej nic nie będzie przywoływał. W sensie żadnych tutaj barierowców. Aj, z deszczu pod rynnę. Żeśmy... Łe, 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 łe. Ty, magu, ogarnij się. Łe, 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 tylko nie czerwone. One wybuchają, robią nam kuku. Tego nie chcemy. No giń! Żeby nie założył jeszcze tej bariery, to będzie spoko. Dobra, zabiliśmy go, super. Przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż może być różnie.
Oto jest. Niewidzące oko. Meshif pomoże nam zabrać artefakt daleko stąd, ale musimy się śpieszyć, nim Eliasz wróci. Tamto przejście to najlepsza droga ucieczki.
Dobra, czy coś jeszcze tu mamy fajnego? Chyba nie. Więc wychodzimy. I został nam ostatni stage naszej misyjki.
Uciskaj w tym miejscu. Musimy powstrzymać krwawienie.
Nie.
Hej! <coughs> Udało wam się! Zabiliście tego czarnoksiężnika!
Nic nie mów. Rozpętała się burza. Wydostaniemy cię stąd.
Ach, niedobrze. Ja swojego dorwałem. Tylko ciut za późno. Parszywiec zdołał dźgnąć mnie w plecy. Nadziany jak kolcozwierz. Tak to już bywa, co nie, Deckard.
Ano. Właśnie tak. Przyjdą tu. Zabieram niewidzące oko. Potrzebujemy bezpiecznego miejsca, żeby je zbadać. Spotkamy się w pustynnej kaplicy. Ruszaj.
Matko Boska, czy tu wszyscy, którzy nam pomagają, muszą ginąć? W pierwszym akcie ginie matka Neyrelli. W drugim akcie syn Donata, Jorin. Tutaj mamy gościa, który no był wariatem, ale był jedynym, który chciał nam pomóc. Też musi zginąć. Dramat.
Zabiłeś go?
I to nie raz. Problem w tym, że nie chcę pozostać martwy.
Hm. Jest potężniejszy niż sądziłam. Nie doceniłam go.
Ja również. Ale przynajmniej odebraliśmy mu coś cennego. Niewidzące oko. Sądzę, że to dzięki niemu komunikował się z Lilith na odległość.
To potężna magia.
I niebezpieczna. Myślę, że możemy je wykorzystać. Muszę tylko najpierw je zbadać. Najwyżsi źli odradzali się. Nadciągało piekło. A Eliasz okazał się nie być odpowiedzią na modlitwy przerażonych. Jeśli mamy oceniać człowieka jakąś miarą, to oceniajmy jego czyny, a nie słowa. Eliasz prawił kazania o ratowaniu świata, stojąc na stosie trupów. Ale był też podróżnik. Przeciwieństwo Eliasza.
Mimo skażenia krwią Lilith nie dosięgało go zepsucie. Dostrzegałem to w jego czynach. Właśnie wtedy zacząłem naprawdę wierzyć, że razem może jednak uda nam się powstrzymać zło. Ta jego sekta musiała być makabryczna.
Nie bardziej makabryczna niż reszta półświatka sanktuarium.
Okej, moi drodzy, wygląda na to, że zakończyliśmy akt trzeci, bo takie podsumowanie zawsze towarzyszy zakończeniu aktu. Okej, w porządku. E, pozwólcie, że jeszcze porozmawiam sobie z Tyson. Zobaczymy, co nam powie.
Przez większość czasu potrafię wyciszyć podszepty Andariel, ale... ale nie zawsze.
Lepsze podszepty niż jej powrót na ten świat. Andariel jest częścią planu Lilith i Eliasza. Ale jaką odgrywa rolę? Co już wiemy?
Lilith zawarła pakt z Astarothem.
Hmm, demonem, który służył jej ojcu. Intrygujący sojusz.
I to ona ma klucz do piekła.
Gdzie nadal uznawana jest za zdrajczynię. Po co miałaby się tam udawać? A może już tam jest? Potrzebujemy odpowiedzi. Eliasz wykorzystał niewidzące oko, aby skontaktować się z Lilith. Być może i nam się to uda. Przynieś je tutaj, dobrze?
No dobra, zrobimy tak.
To ryzykowne posunięcie, ale nie mamy wyboru.
Hehe, ja nie zrobię? Jedziemy.
Gdy będziesz gotów, przywołaj w wyobraźni obraz Lilith i spójrz w oko.
Zróbmy to.
Esencja mego ojca przekształca się.
Skąd to wiesz?
Czuję to. Jakby nagle otwarło się tysiąc zasklepionych ran. Wciąż jest słaby, bezbronny. Muszę uderzyć, zanim stawi opór.
Przejmij jego moc. Pozostali władcy.
Co się stało?
Ona mnie widziała.
Czyli wie, że jej szukamy. Przyjdzie po nas, to tylko kwestia czasu.
Nie, niekoniecznie.
To znaczy?
Mephisto się odradza. Lilith chce odebrać mu moc, póki jest słaby.
Ha, czyli o to jej chodzi. No dobra, staruchu. Myśl. Myśl. Jeśli zagarnie moc Mefista, sama stanie się najwyższym złem. Wtedy będzie w stanie podbić piekło i sanktuarium też. Mam pomysł, jak ją powstrzymać. Ale żeby się udało, będziemy potrzebować czyjejś pomocy. Dostarcz tę wiadomość Donanowi. Hmm. Ruszył do Kiowosadu w poszukiwaniu rady.
No dobrze, czyli widzę, że tutaj nasza koleżanka Lilith chce stać się najwyższym złem. Słuchajcie, jako że jeszcze jest młoda godzina odcinka, rozpoczniemy sobie tą przygodę aktu czwartego, jako że będziemy latać po lokacjach, które już znamy. Zobaczymy, w którą stronę to idzie. No naprawdę jest grubo. Aż przycięło mi trochę grę. Czyli Lilith nie tylko chce zniszczyć piekło, w sumie inaczej. Ona nie chce zniszczyć piekła, tylko chce stać się najwyższym złem. A doskonale wiemy po dodatku, yy, który miał miejsce w Diablo trzy, Reaper of Souls, że wszystkie dusze demonów, takich jak Diablo, Azmodan i cała reszta, które tkwiły w czarnym kamieniu dusz, zostały gdzieś uwolnione i nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Na chwilę obecną wiemy tylko, że Mephisto odzyskuje swoje siły i Lilith chce zapobiec temu procesowi i wchłonąć jego moc. A wiemy doskonale, że Mephisto należy do tak zwanej trójcy najwyższych złych, razem z Baalem i z Diablo. No zobaczymy, gdzie to się, że tak powiem, rozegra wszystko i jak to się potoczy.
Po... po tym wszystkim zignorowany.
Mam nadzieję, że tym razem przynosisz dobre wieści.
To od Lorata.
Wybornie. Mm. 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 Interesujące. Kamień dusz. Że co? Zwariował do reszty?
Co tam napisał?
Nie powiedział ci? Nie. Oczywiście, że nie. To by wymagało od niego choć odrobiny przyzwoitości. Napisał ją naszym szyfrem. Stworzył plan. Choć plan to dużo powiedziane. Chcę uwięzić Lilith w moim kamieniu dusz, tym, w którym zamknięty był Astaroth.
To możliwe?
Absolutnie nie. Kamień należałoby wpierw dostroić, a do tego potrzeba eksperta.
Lorat sądzi, że to ty nim jesteś.
A więc jest jeszcze większym głupcem niż sądziłem. Idź do krypty Horadrimów, dobrze? Znajdę to, czego potrzebuję. Przekażesz mu to. I może wtedy zostawi mnie w spokoju.
No dobra.
Chwila. Lorat użyczył ci na wyprawę własnego konia? Nie. Co ja wygaduję? Przecież to niemożliwe. Masz talerz w mieście, to mój stary druh. Powiedz mu, że to ja cię przysłałem, a zaproponuję ci wierzchowca.
Tak jest! W końcu będziemy mieć kunia! Tak jest! Chcę to. Chcę kunia. Pójdziemy teraz. Wierzchowiec, przysługa Donana. A, kuń! Dawać mi kunia. Idziemy tam oczywiście z buta. Czyli Lorat tutaj zamierza posłużyć się kamieniem dusz. No powiem wam tak, trochę z tymi kamieniami dusz to już jest oklepany temat. W każdej części jakiś demon był w nim zamknięty. No a teraz padło na to, że chcą zamknąć w nim Lilith. Dawaj konia.
Donan. A, tak, to dobry człowiek. Krzewiciel wiary. Nie jak ten zrzędliwy staruch, z którym cię tu widziałem. Jak mu było? Lofram, Borac?
<laughs> Borat.
<laughs> Nieważne. Wiem, że ostatnio Donan nie miał lekko, więc cieszę się, że mogę mu pomóc. W jakikolwiek sposób. Weź jednego z moich wierzchowców. Za darmo.
Okej.
Wierzchowce można kupić u masztalerza albo odkrywać w całym sanktuarium. Ok. Kiedy zdobędziesz wierzchowca, będzie on dostępny dla każdej postaci na twoim koncie. Ok. Po zdobyciu wierzchowca możesz go wezwać przez naciśnięcie Z. Podczas dosiadania wierzchowca naciśnij spację, aby zyskać przypływ szybkości i przenikać przez wrogów. O, to jest bardzo fajne. Twój wierzchowiec może się przestraszyć, gdy wokół jest zbyt dużo potworów. Jeśli pasek wypełni się całkowicie, rumak cię zrzuci. To już jest niefajne. Możesz wybrać swojego przywołanego wierzchowca i dostosować jego wyposażenie u masztalerza. No dobra. Zadanie wychowa-, wykonane. O, ale czad! Wskoczyliśmy na konia. Czy ja mogę używać tu spacji? Nie. Dobra, ale zejdziemy sobie teraz z niego. Spoko, fajnie. To tak ułatwi mi rozgrywkę, że to się w głowie nie mieści. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Nie wiem, co będzie w następnym odcinku, ponieważ mam pewien misterny plan, o którym na razie nie będę wam mówił. A tymczasem to wszystko na dzisiaj. Zakończyliśmy akt trzeci. Bardzo się z tego cieszę. I co? Przed nami fabuła aktu czwartego, gdzie jak wiemy będziemy chyba starali się zamknąć Lilith w kamieniu dusz. Słuchajcie, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku, który już jutro. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się to ogląda, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Yo!